Cześć, witajcie, ja nazywam się Nikola Drabik, witam Was na kanale newlifend i zapraszam Was dzisiaj na takiego vloga, bo dzisiaj wsiadam pierwszy raz od dłuższego czasu na Niusie, także stwierdziłam, że oczywiście to nagram dla Was, także idę właśnie na pastwisko, mam kilka marchewek tutaj w spodniach, w kieszeniach, no, także zapraszam. Ostatni tydzień tylko lonżowałam Niusię, także mam nadzieję, że będzie spokojniutka. Teraz ją odpiaszczamy i myślałam, że będzie się troszeczkę źle czuć, przez to właśnie, że wiecie, będzie jej troszeczkę niekomfortowo, brzuch ją będzie bolał czy, czy coś takiego, ale wszystko jest w porządeczku, dlatego też ją te lonżowałam, patrzyłam, jak się będzie czuć, jak się będzie zachowywać, także cieszę się, że się bardzo dobrze czuje. Jest mega gorąco, także na pewno będę musiała ją schłodzić po jeździe. Nie będziemy nic tak za bardzo, wiecie, szaleć dzisiaj. Mam nadzieję, że uda mi się kogoś poprosić, żeby ktoś mnie nagrał, jak jeżdżę. No ale jak się nie uda, to cóż, jest pierwsze moje wsiadanie od chyba dwóch miesięcy. Przywitała nas Aria, reszta bączków jest tam dalej. I sobie chillują pod drzewem w ogóle. Niusia niby pod drzewem, ale jednak na słońcu. Cześć, Niuls! Cześć, Niusiu! No cześć! Hejka! Cześć, słodziaczku. Zobacz, mam marcheweczki dla ciebie, proszę. <laughs> Ale brudny chrap piasku jakiegoś. Słuchajcie, praktykuję to, że trawa jest zawsze lepsza poza pastwiskiem niż na pastwisku, także to już jest taki standard, że wychodzimy z pastwiska i gdzieś trzeba po prostu zaliczyć trawę. Nie gryzą owady i idziemy zaraz założyć derkę i maskę. Nie wiem w ogóle, czemu nie ma założonej, ale no zaraz to wszystko naprawimy i popsikamy się absorbiną. Co tam jesz? Co zajadasz? Pokaż. Sianko zajadasz już? Już zajadasz? Kolega też by chciał chyba sianko. A drugi kolega co robi? Libero, co robisz? Też jesz? <laughs> On jest taki słodki. Ja sobie powoli rzeczy i patrzcie, jaki myk. Biorę dla Niusi ochraniacze, niby z futrem. Niby z futrem, ale jednak bez futra. O tyle fajne, że właśnie nie będzie jej się tak mega pocić noga ani nic, nie będzie jej tak gorąco, bo w środku jest taki fajny materiał, a z zewnątrz wygląda, jakby był, oj, zaczepił się z futrem. Puls, zobacz, co tu się szykuje, ale mam, słuchajcie, matowy siodło tak. Biorę się zaraz za czyszczenie koniecznie. Jeśli chodzi o czaprak, to weźmiemy sobie chyba mój ostatni nabytek, czyli to cudo. Ogólnie to mam ostatnio dwa nowe nabytki, ale wydaje mi się, że jednak ten słodziak To jeszcze nad tym, ale chyba jednak nie. Chyba jednak tego zostawimy na inną okazję. Gdzie taki secik? Wzięłabym to brązowe, ale tu jest ciemniejszy brązowy, a tamte nauszniki mam jaśniejsze, tak żeby nie pasowało do siebie, a myślę, że czarny będzie dobrze grał. Czyszczenia siodła, jak i pewnie też sztybletów i czapsów biorę taki produkcik, który bardzo lubię. Jest to takie dwa w jednym. No i zostawię Wam oczywiście linka do tego produktu w opisie filmu, a możecie go dostać oczywiście w Cavallo z kodem nie dziesięć, pamiętajcie. Rzecz, jaką dzisiaj w ogóle zobaczyłam. Jules, jesteś taki przesłodziak, że masakra. Przepraszam, jak się czuje pani z tym, że jest pani przesłodka? Nie czuje się pani? Mhm. Okej, co tu masz? Tak, z dwóch stron się pięknie prezentujesz. To prawda, Niusie. Chcielibyście się dowiedzieć, jak wygląda widok z Niusi, to tak. Niusiu, proszę, kochanie. <laughs> No, trzymaj. <laughs> O Jezu. Tylko nie gryź wodzy. <laughs> Zjesz? <laughs> Kolega też by chciał. Miałam o kasku i musiałam się po niego wracać. Ja to kiedyś głowę zapomnę. Wiecie, jak strasznie tęskniłam za tym widokiem. Naprawdę. Lecimy jeździć. Mam na szczęście kieszeń, bo założyłam dzisiaj leginsy i właśnie bałam się, że nie będę miała gdzie włożyć telefonu, ale na szczęście mam i super. Zobaczcie, jakie mamy widoczki, kiedy idziemy na nasz plac. Ale powiem wam, że nawet tutaj gryzą muchy dzisiaj, a tu zazwyczaj jest... O Jezu, zapomniałam, że mam taką małą kitkę, jak się <laughs> uczeszę na dole. No, a tutaj właśnie nigdy nie mamy problemów z muchami ani nic, bo tutaj, wiecie, przestrzeń i w ogóle, i no w ogóle jak tu jest pięknie, tu jest pięknie. W każdą porę roku, no bo no, ten konio, a może pojedziemy w teren? Nie, dobra, dzisiaj na spokojnie, może jutro. Ostatnie deszcze widzę, że trochę nam tutaj rozwaliły nasz plac krosowy, bo poobrywało chorągiewki. No ale tak się prezentuje generalnie właśnie ten nasz plac krosowy. Tam jest wulkan <laughs> daleko z tyłu. Tutaj mamy plac z przeszkodami. Tutaj jest jeszcze taka dziura piaskowa w ogóle, słuchajcie. Tutaj wszystko jest przemyślane, żeby idealnie konia przygotować pod zawody W K K W.
No, ojejku, ale nam poniszczyła burza wszystko. Masakra. Ale będzie naprawiania. No, także mamy naprawdę tutaj wielki teren do rzeźbienia. No, a my sobie pojeździmy, myślę, tutaj właśnie może na tym placu krosowym, a jak nie, to pójdziemy e, tam na piaseczek sobie na spokojnie pojeździć. Ale no, zobaczymy. Zobaczymy, gdzie się będzie dzisiaj lepiej czuła, bo na razie, wiecie, na spokojnie, dopiero się wdrażamy na nowo w pracę. Ale jest piękna pogoda. O, a tutaj mamy jeszcze koniki na pastwisku. Pod góreczkę. O, tutaj będzie lepiej widać nasz placyk. O Jezu, tu też coś pozwalało się przez burzę. I tutaj, a tam na dole też mamy kawałek placu. Tam na dole na trawie i tam zazwyczaj też właśnie stoją przeszkody parkurowe. Dobrej okazji, także może będzie dzisiaj, ale wszystko to tak mega zarosło. Tutaj jest w ogóle rów, którego nie widać, a widzę też troszeczkę został zdewastowany. Niula tutaj wybiera sobie drogę, tutaj na górkę. No tutaj wszystko super widać. I niestety nie ma nikogo, kto mógłby mnie nagrać, jak będę jeździć, ale nie będzie też to nic takiego spektakularnego, e, właśnie przez to, że jest to nasza pierwsza jazda, także na spokojnie sobie pojeżdżę, a pokusuję na jedną, na drugą stronę i zrobię po kilka kółek galopu. Słuchajcie, my już skończyliśmy jeździć, było tak super. Pokusowałyśmy sobie na spokojnie, na takim mega pełnym luzie e, w dwie strony, najpierw na trawie, potem wjechałyśmy na ten plac parkurowy. No i Niusia była taka luźna, taka swobodna, naprawdę bardzo fajna, taka przyjemna na maksa do jazdy. E, przerwa jej naprawdę <laughs> chyba dobrze zrobiła. Także pokusowałyśmy na placu parkurowym. No i y, nawet chwilę pogalopowałam tam, ale zaraz poczułam, że Niusia naprawdę chce pobiegać. Także wyjechałyśmy na plac crossowy, no i dałam jej pobiegać. Mega się cieszyła, za chwilę właśnie sobie parskała. Czuję się naprawdę bardzo dobrze. Tak też mega luźno, widać, że sprawiało jej to dużo przyjemności. E, no oczywiście nie za długo pogalopowała. Dałam jej tak po prostu troszeczkę się wybiegać. I e, teraz wracamy do stajni, już ją rozstępowałam tam, jeszcze teraz e, my mamy kawałek właśnie z placu do stajni, także też zawsze tutaj rozstępowujemy konia. No, także mega na plus i zaraz wam pokażę, jak to wygląda u nas po jeździe.
Co tam? Nie chciałaś się dać nagrać. Ale słuchajcie, jest już wykąpana. Chciała się nagrać, bo się tak strasznie kręciła, jak ją zlałam wodą. E, no, ale tak jak mówię, zlałam ją wodą, potem ściągnęłam z niej tą wodę. Chodź tu. I popsikałam absorbiną, no i wyszliśmy na chwilę na trawkę, ale jej coś się to średnio podobało, także wracamy. I po prostu chyba schnąć w stajni. Co, News? W stajni lepiej. Mhm. Będziesz wyjadała libero siano. Nieładnie z twojej strony, bardzo nieładnie. Dobra, to pokażę wam jeszcze, jak przygotowuję pudełka dla Niusi. Niusia je takich pudełek dwa dziennie. No i co? Już wam wszystko pokazuję. Że miejsce na te wszystkie rzeczy. Zobaczcie w ogóle, jak to się strasznie kurzy od siana, które mamy tutaj za nami. Każdy tutaj ma takie swoje boksiki na jedzenie i no ja oczywiście też tutaj mam. Tu już porozkładałam pudełeczka <laughs> w takim po prostu miszmaszu. No ale są i jest tutaj już wszędzie sieczka. Niusia dostaje do każdego pudełka półtora miarki tej sieczki. Ona jest z olejem kukurydzianym. Końcówkę oleju kukurydzianego mam jeszcze tutaj. Zapomniałam wziąć oleju, bo mam w aucie, bo tutaj widzicie już końcóweczkę. No ale i sieczka jest właśnie z olejem kukurydzianym i osobno dostaje olej kukurydziany. Wszystkiego Niusia dostaje jeszcze probiotyk, Good Balancer i e, witaminy Vitamax e, z Horseline'a, które też dostaniecie cały asortyment Horseline'a w Cavallo Shop. No i jeśli chodzi o probiotyk, to probiotyku dostaję do... Oj, za mało mi się wzięło. Do każdego posiłku taką miareczkę. Akurat na etapie odpiaszczenia, yy, także mam tutaj siedem kilo odpiaszczacza, więc jeszcze yy, do każdego pudełka wsypuję około dwieście gram odpiaszczacza. Proszę mnie razi słońce w oczy, ale chcę się jeszcze z wami pożegnać. Także jeśli podobał wam się ten film, to oczywiście zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę albo zasubskrybowania tego kanału, żeby być na bieżąco. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!